Gąsówka fioletowawa. Popatrzmy sobie na nią. Jest grudzień. I mamy taką gąsówkę fioletowawą. Tutaj się jedna wyrwała z korzonkiem. A tu drugą mamy o tak o. Patrzmy. No idziemy dalej szukać dalej tych grzybków. O, to też ładnie wygląda. Grzyb jadalny, ale trzeba go ugotować albo usmażyć. Na surowo go nie spożywamy. Jakąś tam toksynę. Wiele grzybów ma toksyny, które wystarczy wygotować albo poddać obróbce termicznej i już są jadalne. No ale z drugiej strony ziemniak, zwykły ziemniak tak samo się zachowuje, więc okej.